Witam Was, moi drodzy, w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Jak widzicie, wracamy w góry, ale osoby, które mnie oglądają już znacznie dłużej, to akurat miejscówkę powinni kojarzyć przynajmniej z dwóch tras, bo byliśmy tutaj z księdzem Andrzejem, kiedy wspinaliśmy się na Lubań, co dzisiaj również uczynimy. A po drugie, byliśmy tutaj z Kasią, kiedy szliśmy na Koziarza, przez Bereśnik schodziliśmy do Szczawnicy. Dzisiaj znów atakujemy ścianę Lubania, który znajduje się w tamtą stronę. Znów będziemy próbowali na 6-kilometrowym odcinku wejść na 881 metrów podwyższenia. I nasza trasa będzie przechodziła przez takie szczyty jak Basztę 440 metrów nad poziomem morza, Makowice 853 metry nad poziomem morza, Czerteż 995 metrów nad poziomem morza i przez Pasterski Wierch 1100 metrów nad poziomem morza, żeby dojść na Średni Groń 1225 metrów nad poziomem morza. Natomiast jak wyglądało to podejście? A wraz ze mną idą w tą piękną trasę Magiczny Karp! A także Kuba z nami idzie. Ostatnim uczestnikiem jest Roger! Do usług. Jestem też ja, Podróżnik iti. I jesteśmy, jak widzicie, na tej cudownej skarpie, na której sobie kiedyś z księdzem Andrzejem, którego pozdrawiamy, robiliśmy zdjęcia. W dole rzeka Dunajec, Tylmanowa, a przed nami podejście i to konkret. Nie będę Państwu ściemniał, że jest płasko. Cały czas pod górę. 9 minut temu zaczęliśmy podejście. 5 km 400 do zrobienia. Na samą górę. Na Średni Wierch. Ale się ze mnie leje. Ale jest super. Fajna pogoda. Jaszczurki biegają. Może będą węże. No jak widzicie, drodzy Państwo, właśnie schodzimy z Pasterskiego Wierchu. Tu mamy takie zejście na przełęcz i tam taki wyłom w lesie. Widać ścieżkę wyraźnie, to właśnie tą ścieżką ostro pod górę będziemy jeszcze podchodzić. Niektórzy uznają ścianę na Lubań właśnie do Pasterskiego Wierchu, gdyż uznają, że ta przełączka no, burzy tą właśnie strukturę cały czas podchodzenia. Jednak wszyscy ci, którzy zdają sobie sprawę, że ze ścianą jest właśnie tak, że muszą być również lekkie zejścia, Uznają również tą przełączkę i dojście aż na Średni Wierch. Tam do nas dołączy szlak czerwony. Końcówka, panowie i państwo i wszyscy, którzy to oglądają. O, przynajmniej jest wiatr. Beskid Sądecki, Pieniny, Pieniny Małe, Góry Lewockie. A przed nami Średni Wierch, 1225 metrów nad poziomem morza, gdzie dołączy do nas główny szlak beskidzki, najdłuższy szlak w Polsce. Jest, proszę Państwa, udało się. Średni Wierch zdobyty, czyli wschodni wierzchołek Lubania, 1225 metrów nad poziomem morza. Czas Tylmanowej, godzina 55. Pobity rekord o 20 minut sprzed 3 lat. A tam mamy piękny widok na Tatry. A tu mamy Beskid Wyspowy, Gorce, Makowski. Tatry zaraz pokażę Państwu. Przed nami wieża widokowa.
Ty nie zapomnij.
Nie wiem, czy widzicie za mną, ale tak patrząc, no raz na jakiś czas fokusa łapie, raz nie łapie. Te przebitki, które widzicie za mną, to są Tatry.
Już mogę zrobić?
O, teraz było widać przez chwilę i nie widać. Widać, nie widać, trochę widać. To są Tatry, zaśnieżone szczyty. Moi drodzy, dochodzimy do Lubania, który przez wiele legend nazywany jest tajemniczym, przeklętym, mrocznym, nie wiadomo jakim. Podobno jakaś czarownica rzuciła urok i całe stado owiec raz z juhasami zapadło się pod ziemię i każdego 25 lipca, to jest w dniu Świętego Jakuba, słychać beczenie owieczek i okrzyki juhasów wychodzące z podziemi. Ogólnie na samym szczycie działały dwa schroniska. Pierwsze schronisko wybudowane w latach 1934-37 działało do 1944 roku. Było to ważne miejsce działającej tutaj partyzancki AK obwodu nowotarskiego, a także miejsce różnych konspiracji działających tutaj właśnie właścicieli, którzy również należeli do AK. I tamto schronisko znajduje się w tamtą stronę, jakbyśmy szli właśnie na przełęcz Snoska. Natomiast drugie schronisko wybudowane tutaj, nieopodal tego miejsca, w które teraz Wam pokażę, o tu, To schronisko, które zostało wybudowane w latach 1973-1975, a dotrwało do 1978 roku, do 8 stycznia, kiedy również spłonęło. Także no niestety było parę prób odnawiania schronisk, ale ostatecznie się nikt nie zdecydował. Wieża widokowa wybudowana w 2015 roku o całej wysokości 30 metrów, natomiast platforma widokowa usytuowana na 22 metrach. Tu natomiast mamy miejsce, gdzie w lipcu, sierpniu każdego roku działa baza namiotowa prowadzona przez studenckie koło przewodników górskich. I działa ono nieprzerwalnie od lat 60. XX wieku. <laughs> Drodzy Państwo, ponieważ Roger dzisiaj obchodzi swoją 10. trasę i
Idę spać.
Dlatego obalił 6 harnasie tylko, nie?
idzie spać, więc dam mu poduszkę w postaci mojej jakże pięknej koszulki, którą mam nadzieję, że będzie
Panie, dziękuję ci za te dary. Szczęść Boże. Teraz w końcu będzie mi wygodniej. Dzięki.
Nie aktorzy, bo nie lubię aktorów.
chlast. Widzicie, to jest właśnie Średni Wierch, na który weszliśmy. Tu wchodziliśmy tą drogą. Tu jest Pasterski Wierch i tu jest to ostre zejście w dół, aż mniej więcej na wysokość tych domków, które widzicie w tym miejscu. Także mieliśmy ponad 880 metrów podejścia. Średni Wierch. Teraz tutaj my na Lubaniu tym właściwym 1211. Za chwilę idziemy na Jaworzynę Ochotnicką 1092 i potem schodzimy tutaj do tej miejscowości, którą macie o w tym miejscu mniej więcej. To jest Ochotnica Dolna. Także tak to wygląda. A to takie liczne takie miasteczko, które tutaj widzicie, o to jest Łącko. Słynne Łącko. Dla niektórych słynne, dla niektórych mniej słynne. <laughs> Wiadomo. W tamtą stronę, drodzy Państwo, Mogielica i Modyń, na którym byliśmy w tym roku, a także Jaworz, na którym również byliśmy w tym roku, właśnie z Magicznym Karpiem i z Rogerem. No, tutaj mamy Mogielicę, za nim są Łopienie, Ćwilin, widzimy Gorca, mamy Przysłop i w tamtą stronę aż do Kiczory, Jaworzyny Kamienickiej i Turbacza. No, a w tą stronę Beskid nam się zaczyna już Sądecki, Przechyby, Radziejowe Złomiste Wierchy, Wielki Rogacz i dalej właśnie Góry Lewockie. To jest Turbacz. Tu mamy Babią Górę. O, to jest Babia Góra. To jest Pilsko. A w tą stronę, jak zobaczycie, taki zaśnieżony szczyt to jest Wielki Chocz. A tu już macie Tatry. Zachodnie, Wysokie, Bielskie. Moi drodzy, schodzimy z Lubania, idziemy już, tak jak wam mówiłem, na Ochotnicę. Po drodze mamy jeszcze Jaworzynę Ochotnicką. Dla Kuby, który z nami dzisiaj podąża, Lubań jest 50. szczytem. Jak się z tym czujesz?
<laughs> Wylewnie.
Wylewnie dosyć. Jak Maciek na tym naszym cudownym wyjściu na Racławice, pamiętasz?
Pamiętam.
No,
Jakby to wczoraj było.
on pan mówi, że poczuł duch patriotyzmu i go tak zawładnęło. No więc. Mamy wierzchołek, czyli Jaworzyna Ochotnicka, 1092 metry nad poziomem morza. Siódmy szczyt zdobyty dzisiaj i za chwilę schodzimy w prawo do Ochotnicy. Idziemy do miejsca, gdzie schodzimy z głównego szlaku beskidzkiego. Główny szlak beskidzki dalej na Przełęcz Knurowską i Turbacz. My natomiast schodzimy tutaj w prawo szlakiem zielonym do Ochotnicy Dolnej. Państwo, znajdujemy się w Ochotnicy Dolnej, w pobliżu dojścia do nas szlaku niebieskiego z Kamienicy. I ten szlakiem niebieskim kawałek będziemy podchodzić aż pod parking, który znajduje się przy kościele, który znajduje się właśnie tutaj. Ochotnica Dolna do 1910 roku była uważana za największą wieś w Polsce, bowiem rozpiętość tych wszystkich przysiółków i osiedli miała łącznie 25 km. W 1910 roku jednak podział administracyjny pomiędzy Ochotnicą Dolną a Górną sprawił, że od tamtego czasu aż do dnia dzisiejszego należy to do Zawoi.
I pomyślcie, że pod tą ścianę się wpieprzaliśmy.
Dokładnie, proszę Państwa, pod tą ścianę.
Tam w tym lesie.
Tutaj, od tej przełączki i idąca tutaj w górę. To jest ściana, na której dzisiaj byliśmy. I tam wchodziliśmy na górę. Tam pierwszy szczyt to jest właśnie Makowica, następny to jest Czerteż. Zrobiliśmy pętlę 21-kilometrową, dzisiaj bez żadnych zmian, od początku do końca. Czyli tak, jak żeśmy o godzinie 8:20 wyszli, tak o godzinie 16 z minutami wróciliśmy.
Także piękna sprawa, parę naprawdę fajnych miejsc do zobaczenia, które mogliśmy zobaczyć. A z tej pięknej trasy żegnają Magiczny Karp, ulubieniec wielu, Kuba, ulubieniec również paru osób i Roger zwany George'em, ulubieniec wysublimowanej grupy zwanej ekipą Nestera. No i jestem oczywiście też ja, Podróżnik iti. Widzimy się za tydzień, a za tydzień planowany jest Turbacz, bo przecież dziesięciolecie na YouTubie warto, żeby świętować w fajnym miejscu, który bardzo dobrze mi się kojarzy i na którym wielokrotnie spełniałem swoje marzenia. Także żegnam Was. Widzimy się za tydzień.